Się ponownie, wybierz swój strój. Wybór twojego stroju nie pojawi się od razu, pojawi się w dalszej części rozdziału.
Biorę ślub. Ło!
Śmiejesz się, gdy Mai, twój przyjaciel i partner biznesowy w swoim przedsięwzięciu aranżacyjnym, połyka kolejny łyk.
Musisz się uspokoić, siostro. Och, przestań. Niech twoja siostra będzie się dobrze bawić. W końcu to jej wieczór panieński. Masz całkowitą rację, moja księżniczko. Czas na dziki.
Może zmusza Tequilę do zastrzelenia twojego gardła.
Teraz zatańczmy.
Twoje oczy rozszerzają się z przerażenia na wzmiankę o tańcu.
Skręciłam kostkę, ugryzł mi buta. Och, naprawdę? Jeśli masz zamiar kłamać, przynajmniej wymyśl lepsze. A teraz chodź, najwyższy czas przezwyciężyć strach przed publicznym tańcem.
Mai ciągnie cię na parkiet i próbujesz pograć w rytm muzyki.
Ten facet w barze się sprawdza. Perełka. Mam nadzieję, że stripteaser, którego zarezerwowałaś, jest tak gorący jak on.
Nagle wpadasz w panikę i odciągasz Jenny na bok.
Maj spodziewa się stripteaserki. Nie wiedziałam tego. Ja też nie. Co teraz? Wygląda na to, że będziemy musiały znaleźć stripteaserkę za 15 minut. Sprawdź online, zapytaj kelnera.
Jenny pyta przychodzącego kelnera, czy wie, gdzie znaleźć striptizerkę. Rzuca wam dziwne spojrzenie i odchodzi.
Nie! Maj będzie smutna na swoim własnym wieczorze panieńskim. Chyba że poprosimy jednego z gości, żeby się rozebrał na Maj. Co? Myślisz, że to zadziała? Jestem pewna, że uda nam się przekonać przynajmniej jedną z tych na wpół pijanych lasek do rozebrania się. To panieńskie życzenie, Maj. Muszę to zrobić dla jej dobra. Znajdź stripteaserkę, zrujnuj wieczór panieński, Maj.
Ty i Jenny zaczynacie szukać potencjalnej striptizerki, ale każdy mężczyzna, którego pytasz, śmieje się z ciebie. Masz zamiar się poddać, gdy ktoś delikatnie klepie cię w ramię. Czy mogę wam pomóc, panie? Odwracasz się i widzisz tego samego gorącego faceta, który sprawdzał cię podczas tańca, uśmiechając się do ciebie i Jenny.
Och, cześć!
Zauważyłam, że ty i twój przyjaciółka kręcicie się wokół baru, prosząc o pomoc. Czy mogę pomóc?
Szukamy kogoś do rozebrania dla mojej siostry. Czy grasz?
Czekaj, co?
To jej wieczór panieński. Nie zarezerwowałyśmy stripteaserki, więc...
Przystojny facet zastanawia się przez chwilę, po czym patrzy na ciebie z uśmieszkiem. Pod jednym warunkiem, jako zapłatę chcę randkę z tobą.
Ty co? Myślę, że to uczciwa umowa, Perełka. Powiedz tak, choć to nagły wypadek.
Twoje oczy mimowolnie wędrują po jego wyrzeźbionym ciele i kiwasz głową.
W porządku.
Jenny wzdycha z ulgą i prowadzi przystojnego faceta do Mai, które oczy rozszerzają się, gdy facet zaczyna się rozbierać. Ktoś wezwał striptizera?
Co? Tak. Czekaj, robimy to? Właśnie tutaj? O tak.
Gorący facet tańczy z Mają, ale jego oczy nigdy nie schodzą z twoich. Po zabójczym występie wkłada z powrotem ubranie i przychodzi do ciebie. Więc teraz co powiesz na randkę?
Ja nawet nie znam twojego imienia.
Jestem Luke, a ty?
Perełka.
Twoje imię jest tak piękne jak ty, więc co powiesz na randkę ze mną? Zanim będziesz mogła odpowiedzieć, w pobliżu słychać nagły huk. To wyzwala coś w tobie i krzyczysz, zakrywając uszy.
Nie rób mi krzywdy, nie rób mi krzywdy, nie rób mi krzywdy.
Ciemność ogarnia twój mózg, gdy powracają twoje najstraszniejsze wspomnienia. To tak, jakbyś znowu była w tej ciemnej piwnicy, która była twoim więzieniem lata temu, otaczając cię słaby zapach gnijących tulipanów.
Zrobię cokolwiek, nie rób mi krzywdy, proszę.
Maj pędzi do ciebie.
Czy Perełka w porządku? Nie martw się. Przez pomyłkę przewróciłam stół, tak mi przykro. Jesteś bezpieczna, obiecuję.
Maj przytula cię mocno i wkrótce wracasz do zmysłów. Nagle zdajesz sobie sprawę, że wszyscy na ciebie patrzą.
Muszę iść.
Spieszysz się do domu, gdy tylko wchodzisz do swojego salonu, opadasz na podłogę i płaczesz.
Kiedy to się skończy, gdy nie mam już 16?
Twoje okropne wspomnienia wraca do ciebie ponownie.
Masz 16 lat i siedzisz samotnie w ciemnej, wilgotnej celi. Na podłodze porozrzucane są zgniłe tulipany. Nagle ciężkie metalowe drzwi otwierają się, a zamaskowany mężczyzna wchodzi, twój porywacz. Wyglądasz dziś pięknie, kochanie, jak anioł. Śledzi twoją zalaną łzami twarz świeżym tulipanem, który trzyma.
Odejdź ode mnie.
Próbujesz go odepchnąć, ale on chwyta cię za nadgarstki i przyciąga bliżej. Kiedy przestaniesz mi się opierać, mój słodki kwiecie? Kocham cię, a dzisiaj będziesz moją na zawsze. Ciągnie cię do innego pokoju w piwnicy i serce ci spada. Przestrzeń urządzona na wesele.
Ty co? To wszystko?
Dziś jest dzień, w którym stajemy się jednością, kochanie.
No nie, proszę nie. Możesz. Nie mogę cię poślubić. Pozwól mi odejść. Pozwól mi odejść.
Zaczynasz się wycofywać, ale on wciąż się zbliża. Zdajesz sobie sprawę, że nie zamknął wejścia do pokoju. Nigdzie nie idziesz, mój kwiatuszku. Chodź do mnie. W panice łapiesz płonącą świecę obok mężczyzny, obok siebie i wbijasz ją w oko mężczyzny. Krzyczy. Gdy uciekasz z piwnicy, mężczyzna próbuje cię zastrzelić, ale ucieka z więziennego budynku bez szwanku. Z westchnieniem wracasz do teraźniejszości. Stoisz powoli, próbując opanować dreszcze.
W porządku, on nie może mnie teraz skrzywdzić, ale gliniarze nigdy nie znaleźli tego człowieka.
Jesteś pod ochroną świadka, ale nie czujesz się bezpiecznie. Twój porywacz wciąż gdzieś tam jest. Następnego ranka budzisz się z odnowionym zapałem do życia. Po szybkim prysznicu udajesz się do szafy.
Muszę pozostać pozytywnym w życiu i ubierać się jak najlepiej. W końcu jestem projektantką wnętrz. W co mam się ubrać do pracy? Wyglądam tak słodko, właśnie tego potrzebowałam dzisiaj. Czas na majówkę. Mamy dzisiaj zobaczyć klienta.
Kiedy wychodzisz z domu, ogarnia cię dziwne uczucie.
Czy ktoś mnie śledzi?
Rozglądasz się, żeby sprawdzić, ale nie widzisz nikogo podejrzanego. Czy się czai?
Boże, jestem taka paranoiczna.
Docierasz do domu Mai, a jej matka Kitty wprowadza cię do środka.
Perełka, twoja gra w strój jest gotowa.
Uśmiechasz się do niej z wdzięcznością, zadowolona z jej reakcji na twój strój.
Czy Maj gotowy? Spóźniamy się na spotkanie z naszym klientem. Och, kochanie, Maj ma złego kaca. Powiedziała, że nie da rady. W porządku, to nieprofesjonalne. Nie jestem zaskoczona, zeszłej nocy piła jak ryba. To nasz Maj. Myślałam, że posiadanie takiej przyjaciółki jak ty ją zmieni, ale cóż.
Kitty daje ci miłe spojrzenie. Była dla ciebie jak matka, odkąd wszedłaś pod opiekę świadków.
Moja droga Maj powiedziała mi, że miałaś atak paniki zeszłej nocy. Ja tak.
Kitty bierze twoją rękę w swoją i ściska ją pocieszająco.
Wiesz, że jestem tu dla ciebie, prawda? Możesz ze mną porozmawiać, jestem tak samo dobra jak twoja matka. Kitty zawsze była przy mnie, muszę się jej zwierzyć. Jeśli nie mogę jej zaufać, nie mogę zaufać nikomu. Zwierz się Kitty, ucisz ją.
Kiwasz głową, a Kitty prowadzi cię do swojej kuchni na herbatę.
Co będziesz miała, kochanie? Herbata lewandowo-miętowa, herbata rumiankowa. Pomoże ukoić moje zmysły.
Kitty podaje ci filiżankę herbaty i oboje siedzicie przy stole.
Powiedz mi teraz, co się stało zeszłej nocy. Ilekroć słyszę głośny dźwięk, przypomina mi to, co się wtedy wydarzyło. Wiem, wiem, że walczysz z demonami ze swojej przeszłości, moja droga.
Kiwasz głową, a ona bierze twoją dłoń w swoją.
Cokolwiek to jest, zawsze pamiętaj, że jesteś silna. Te demony zawsze będą częścią twojego życia, ale nie pozwól im określić, kim jesteś. A może spróbuj spotkać się z terapeutą. Dobrze jest mieć kogoś bezstronnego, z kim można porozmawiać.
Dajesz jej wdzięczny uśmiech i wstajesz do wyjścia.
Dzięki za wszystko, Kiciu. Jesteś najlepsza.
Wychodzisz z nadzieją. Nagle kilka przecznic później czujesz za sobą obecność, ale boisz się spojrzeć wstecz.
Iść szybciej, zmień pas. Muszę się stąd wydostać.
Zaczynasz iść szybciej, ale wkrótce zdajesz sobie sprawę, że prześladowca dopasowuje się do twojego tempa. Ogarnięta strachem ruszasz do sprintu. Już prawie wracasz do domu, gdy ktoś łapie cię za ramię. Wreszcie cię znalazłem!